Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Wtorek, piętnastego kwietnia, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. No i zaczynamy od polityki. Unruhe in der S P D, könnte die Koalition an den Jusos scheitern? Niepokoje w S P D. No i czy koalicja może się nie powieść, może w sumie upaść, zanim jeszcze się zaczęła, ze względu na Jusos, czyli tak zwanych młodych demokratów. Młodzież partii ogłosiła, że chce odrzucić umowę koalicyjną, no i z tym teraz musi się zmierzyć kierownictwo partii. To będą bardzo ciekawe rzeczywiście teraz wiadomości, pewnie dziś i jutro. Natomiast jeżeli chodzi o samą koalicję, Friedrich Merz und fünfzehn Euro. Merz bringt mit Zweifeln am Mindestlohn S P D Linke gegen sich auf. Tymczasem wiadomości mamy o tym, że Merz antagonizuje, przede wszystkim antagonizuje takie lewe skrzydło partii S P D swoimi wątpliwościami co do płacy minimalnej. O tych wątpliwościach co do płacy minimalnej trochę mówiliśmy wczoraj. Środowiska związane z pracodawcami, z firmami mówią o tym, że no nie będzie to nic dobrego dla Niemiec, jeżeli cały czas będziemy podnosić koszty, koszty zatrudnienia, że to powinno iść w drugą stronę. No i Merz to trochę podchwycił. No i rzeczywiście teraz znowuż wybuchła kolejna dyskusja. Ale dobre wiadomości dla, dla Unii. Eine Woche nach dem A F D-Schock Union schafft die Umfragewende. Unii udaje się odwrócić sondaże tydzień po szoku, po tym jak to A F D było na pierwszej pozycji, jeżeli chodzi o, o sondaże. Teraz na tą pierwszą pozycję powróciła C D U i, i C S U. Zobaczymy na jak długo. No i tutaj pytam na jak długo, ponieważ mamy kolejny już tutaj, że tak powiem, gruby temat. Chodzi o pociski manewrujące Taurus. Kommt jetzt die Taurus-Wende? Media niemieckie pytają, czy nadejdzie teraz tutaj zwrot w sprawie tego, tego pocisku manewrującego Taurus, czy Niemcy dostarczą ten pocisk na Ukrainę, o co chodzi. Na pewno wczoraj z wiadomości dowiedzieliście się o tym, że zostały zbombardowane, ostrzelane, czy jakieś miasteczko ukraińskie, czyli cele cywilne zostały ostrzelane. No i teraz niemieckie media powracają do tego, co Friedrich Merz mówił jeszcze zanim został kanclerzem. Merz muss Putin ein Ultimatum setzen, czyli Merz musi postawić Putinowi ultimatum. W październiku roku dwa tysiące dwudziestego czwartego, kiedy dyskutowano bardzo mocno właśnie dostarczenie tych pocisków manewrujących na Ukrainę, Merz powiedział w kierunku Olafa Scholza, że właśnie Scholz powinien postawić takie ultimatum Putinowi, jeżeli Putin dalej będzie ostrzeliwał cele cywilne, no to ten Taurus, ten pocisk manewrujący niemiecki powinien zostać dostarczony. No i oczywiście internet, słuchajcie, nie zapomina, to jest teraz takie przeklęcie, przeklęte trochę dla dla, dla właśnie polityków, którym po prostu często gdzieś tam z jakichś zakamarków internetu pokazywane są wypowiedzi sprzed jakiegoś tam czasu. No i ciekawe teraz będzie, jak właśnie Friedrich Merz na to zareaguje. Kreml kritisiert Merz Äußerungen zu Taurus. Oczywiście Kreml teraz krytykuje te wypowiedzi Friedricha Merza. No, z Kremla popłynęły nawet takie wypowiedzi. Minister Lawrow, minister spraw zagranicznych, wypowiedział się, że no, z niepokojem spoglądają, jak to Niemcy znowuż się zbroją. No i takie były najczarniejsze, że tak powiem, zakamarki historyczne tam przytoczone. Dann, liebe Leute, Gerhard Schröder ist zu krank und gibt auf. Gerhard Schröder jest zbyt chory i, i poddaje się. O co chodzi? Chodzi o biuro byłego kanclerza, któremu to zostało, to biuro nie jest finansowane, zostało mu jakby odebrane oczywiście za współpracę ze stroną rosyjską. Gerhard Schröder przeciwko temu tutaj się skarżył przed sądem, przegrał, no i teraz stwierdził, że nie ma sensu i odpuszcza sobie to biuro, powiedzmy tak kolokwialnie. Dann, wir haben wir zweitausendsechshundert Menschen warten auf Abholung, kann die Union die Afghanenflüge wirklich stoppen? Prasa niemiecka też zajmuje się tutaj lotami z, Afgan- z Afganistanu, to znaczy mamy jeszcze dwa tysiące sześćset osób według prasy, które mają przylecieć tutaj do Niemiec. Politycy C D U i C S U wzywają obecny rząd, czyli ten rząd, który za chwilę będzie, do natychmiastowego wstrzymania tychże lotów, natomiast Ministerstwo Spraw Zagranicznych mówi tutaj do mediów, do gazety Bild w szczególności, że w Pakistanie wciąż przebywa około dwa tysiące sześćset osób, które muszą być wywiezione tam z kraju. Niemcy zobowiązały się do przyjęcia tych osób. Chodzi o tak zwane Ortskräfte, czyli osoby, które pracowały dla rządu niemieckiego lub dla jakichś niemieckich instytucji i firm, którym teraz Niemcy muszą udzielić azylu. Russisches Unternehmen lieferte Mercedes-Benz oder liefert immer noch Mercedes-Benz Autos in besetzte Gebiete der Ukraine. No i tu mam ciekawą wiadomość, chodzi o obchodzenie sankcji. Według doniesień medialnych rosyjska firma dostarcza samochody Mercedes-Benz na tereny okupowane Ukrainy, czyli te tereny zajęte przez Rosję. Sama firma Daimler Truck tutaj pisze, to cały ten temat podjął Business Insider i firma Daimler Truck pisze o tym, że monitoruje przestrzeń sankcji, reaguje w przypadku wykrycia naruszeń, a wszelkie dostawy były prawdopodobnie tutaj realizowane przez pośredników i nie były w żaden sposób autoryzowane przez Mercedesa, przez Daimler Truck. No ale widzicie, tak to wygląda w rzeczywistości, jak to te, te właśnie sankcje między innymi można obchodzić. Dann Donald Trump stellt Autobauern Zollausnahmen in Aussicht. Tymczasem Donald Trump otwiera perspektywę zwolnień celnych dla producentów samochodów. Ja przypomnę, że wczoraj była mowa o tym, że Chiny i Unia Europejska prawdopodobnie porozumieją się do cen minimalnych chińskich samochodów. Donald Trump reaguje, bo też sam jego rynek na tym cierpi.
To są też trudności dla producentów samochodów w Stanach Zjednoczonych. No ale teraz jeszcze, że tak powiem, chyba Chińczycy zrobili kolejny ruch, który może zaszachować i Unię Europejską, i Chiny. Handelskrieg: China stoppt angeblich Ausfuhr mehrerer seltener Erden komplett. Chińczycy, słuchajcie, jeżeli chodzi o tą wojnę cenową, całkowicie wstrzymują eksport kilku metali ziem rzadkich. No i według New York Timesa Chiny tutaj y, zaczęły zapobiegać temu eksportowi nie tylko do Stanów Zjednoczonych, ale w ogóle do wszystkich krajów, czyli może się okazać, że nawet jeżeli na przykład Unia Europejska będzie chciała produkować samochody, to może być wielki problem z niektórymi częściami. Auf dem Intel-Gelände wachsen bald Mais und Sonnenblumen. Tutaj Der Spiegel pisze o tym, że na obszarze, gdzie miała być budowana wielka fabryka Intela, gdzie miały być produkowane te chipy w Magdeburgu czy pod Magdeburgiem, tam na razie będzie rosły, słuchajcie, będą, kukurydza będzie rosła i słoneczniki, czyli na razie nic się nie dzieje. trzydzieści milionów euro to miała być przeznaczona suma właśnie na tą wielką inwestycję, ale na razie tam rolnicy mają swoje, że tak powiem, pole do popisu, słuchajcie. UniCredit Einstieg bei Commerzbank genehmigt. Tutaj mieliśmy Bundeskartellamt, czyli no tutaj niemiecki urząd do spraw karteli dał zielone światło dla dużego przejęcia, to znaczy UniCredit teraz będzie miał blisko trzydzieści procent udziałów w Commerzbanku. No i to jest duże przejęcie na, w sektorze finansowym, o którym prasa niemiecka również pisze. No i bank pozostaje na razie we Frankfurcie, Commerzbank. I tyle. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch einen angenehmen, erfolgreichen Dienstag. Życzę Wam jak zwykle przyjemnego, pełnego sukcesu wtorku. Liebe Grüße und tschüss.